A teraz y, chciałbym poprosić panią Olgę Tokarczuk o kilka słów, bo tę nagrodę przyznała sama i tutaj już jury nie miało nic do powiedzenia.
Drodzy dorośli, drogie dzieci, rzeczywiście jestem w tej szczęśliwej sytuacji, że nie musiałam głosować i przegłosowywać, ponieważ sama wybrałam tę sztukę, która mi się najbardziej podobała i zaraz Wam powiem dlaczego. Pewnie się z tego, co będę mówiła, domyślicie, o czym mówię. Bardzo mi się podoba w ogóle idea szopki. Tego, że co roku ludzie umawiają się i pokazują to, co się zdarzyło dwa tysiące lat temu jeszcze raz. I to trwa, i trwa, i trwa, i to się nazywa tradycja. Ale tradycja to jest też coś takiego, do której dokładamy wszystko to, co nam się w życiu przydarza, co jest nasze, co jest nowe. Gdybyśmy nie dokładali nic do tradycji, to byśmy cały czas pokazywali szopkę i żyli tak samo, jak żyli ludzie dwa tysiące lat temu. A przecież żyjemy inaczej, inaczej się ubieramy, inaczej mówimy, żyjemy w innych domach. W związku z tym tradycja to jest coś takiego, co jest żywe, co zawsze się rozwija i co zawsze odpowiada rzeczywistości i czasom, w których żyjemy. I y, oczekiwałam i bardzo mi się podoba taka szopka, która by potrafiła zagarnąć tę naszą współczesność, ten nasz dzień codzienny, to, że się chodzi do szkoły, że się robi zakupy, że się żyje, że się ogląda telewizję i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób wydaje mi się, że taka szopka jest żywa, co roku się zmienia i z każdym rokiem y, opisuje trochę nasz świat. Wiecie, o co mi chodzi mniej więcej? Tak, prawda? I dlatego niezwykle mi się spodobała, spodobało przedstawienie Jestem tu, które opowiadało o szopce, ale w taki sposób, że opowiadało o naszym codziennym dniu. Widzieliście te zabiegane tłumy biegające po sklepach, które zapominają o tym, że coś się dzieje gdzieś tam ważnego z tyłu, a które są skupione na komórkach, na zakupach, na tych wszystkich rzeczach takich potocznych i idea całej szopki w ogóle przestaje istnieć. Więc y, aktorzy, duzi, bardzo duzi aktorzy i bardzo mali aktorzy potrafili to pokazać nam w taki sposób, że się wzruszyliśmy. Nie wiem, czy wy się wzruszyliście, ale ja naprawdę się bardzo wzruszyłam, oglądając to przedstawienie. Bardzo zazdroszczę aktorom tego, że mogli brać w tym udział. Podziwiam za kunszt aktorski, za odwagę, za umiejętność pracy w grupie, bo to jest też bardzo ważne i niezwykle mi się podobało to, że grały dzieci, ale też podejrzewam, że to byli rodzice, mamy. Więc naprawdę to jest piękny pomysł.
Kiedy pomyślę jeszcze, że ta sama grupa mniej więcej zrobiła to przedstawienie, które widziałam dzisiaj w kościele, a które nawiązywało do przeszłości naszej wspólnej. Pamiętacie to przedstawienie, gdzie ludzie niosą walizki, prawda? Jadą gdzieś, tak, i są, czują się zagubieni i dopiero znajdują swoje miejsce właśnie w okolicy szopki i ta szopka ich organizuje. To pomyślałam, że ta idea takiego przetwarzania szopki, takiego przetwarzania Bożego Narodzenia jest niezwykle twórcza i nas wszystkich wzbogaca i tworzy prawdziwy teatr, bo teatr polega na tym, żeby, żebyśmy się wszyscy umieli w tym poruszać, znaleźć, żeby się wzruszyć, żeby to było nasze wspólne doświadczenie. Ja wiem, że już za dużo gadam, to teraz po prostu przeczytam oficjalny werdykt. No i oczywiście zaraz tutaj poproszę Marzenę oczywiście, bo Marzena... Dyplom uznania dla grupy teatralnej Ruch przy Centrum Kultury i Promocji w Bardzie za Jestem Tu, najlepszego zespołu kolędniczego w kategorii przedstawienie uwspółcześnione, tak to zostało nazwane, oraz nagroda pieniężna w wysokości tysiąca złotych ufundowana przeze mnie. Na, na to, co będziecie chcieli, to jest wam potrzebne. Ja w tej chwili y, symbolicznie wręczę ci, Marzena, ten czek. Tak?